I ta dzika. Potem zajebiemy się razem. Ciebie mam, ciebie mam, ja się cię spotykam, spotykam, gdy sam na sam, sam na sam.
Ciebie mam.
Bo ja jest taki przyćpany i jest na trochę najebany. Poszedł chcę do sklepu i wciulek lufa ze sklepu.
Ale kurwa jebnij no głosem, chłopie. Bo tak cicho śpiewasz.
Pierdalaj mi teraz, nie przerywaj, jak ja bansuję. Znam ten sam, kiedy ciebie mam, ciebie mam, kiedy spotykam, spotykam, gdy sam na sam, sam na sam. O, środa to taki dzień, gdy, kiedy mruwa do mnie dzwoni, kula znowu jest jaranie, przyjeżdżaj do mnie. Adi się cieszy, Bastek się łoi, a Tadzio w grobie się pierdoli. Ten sam, kiedy ciebie mam, ciebie mam, no spotykam się na sam, sam na sam, sam na sam, sam na sam.
Ale głośniej kula pokłos, jak prawdziwy kurwa hop śpiewo.
To czwartek ten dzień, kiedy mruwa znowu do mnie dzwoni, kula kurwa, wiesz co teraz, mamy jaranie i trzeba to spalić. Bastek się cieszy, Adi leży w grobie, Tadzio się cieszy, bo kurwa nie może. Ja, ja jestem taki fajny, kiedy ciebie mam, ciebie mam, kiedy spotykam się tam, spotykam, sam na sam, sam na sam.
Patrzcie, on by teraz tą laską go dał.
O. I dzień, który trzeba się najebać, ile wlezie, proszę ciebie. Potem, potem nie wiem co zrobię, chłopie, nie wiem co zrobię.
Co ona ci to napisała? Ciul. Wiz. Ani tego kuli nie pokazuj, bo on się poścy.
Ten, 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 ten. Znam ten stan, kiedy ciebie mam, ciebie mam, puszczysz mi ty.
Baku!
Baku!
O, baku.
A tam, a tam, kwiatek jest.
Jedziesz kula!
Nie ma tu zimno.
Informują o kibicach wtedy, kiedy dochodzi do jakichś
Gorący chłopak, ja?
To jest prawda.
W myśl tego, że
Kiedy ciulają kulę, to trzeba mu pomóc.
<clears throat>
nie mamy zadymy, nie mamy krwi, no to raczej nie piszemy.
Tak, dużo było zorganizowanie.
Aha.
Zorganizowanie
Zorganizowane.
To zorganizowanie, ty kurwa bambusie.
Co?
Jest kibicem i mam swój wstydzę, mam swój drużynę, mam swą dzielnicę.
Mamy się nie wstydzę.
Mrwa jest najebany, kiedy kurwa hejtuje jebanych youtuberów. Mrwa jest taki kurwa koksiarzem, Adim do niego klęka i błaga, proszę się zlituj, Tomeczku mój drogi, kupię ci lufę i będzie kurwa uśmiech szeroki. To my tworzymy historię, tak.
Ty kurwa śpiewaj, a mi sam nie machajcie mi.
No refren jest, nie?
Nie.
Warta krwi, to wciąż dopada mnie.
Za klub oddamy życie, to nasza wspólna praca na kultur.
Bo po piłka nasza gandzia.
O, chce mi się. Się trawy. W dupie mamy y, ustawki.
To. Puść to teraz, dupć go.